Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, proszę państwa, czwartek, to znaczy nagrody za FUT Champions i za Division Rivals, nagrody za G3 oraz za rangę pierwszą, proszę państwa, bo ranga pierwsza na szczęście została wbita. No i co? No dzisiaj jest ostatnia szansa na trafienie jakiejś karty urodzinowej, ponieważ niestety urodziny się kończą. Nie wiadomo, czy jakiś event będzie, prawdopodobnie nie, to niestety będzie pewnie tydzień bez eventu, dlatego mam jeszcze jedną paczkę w zapasie, a mianowicie torbę urodzinową, którą otworzę raczej jutro na odcinku. Dzisiaj otwieramy nagrody, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Przechodzimy, proszę Państwa, od razu do nagród. Nawet nie pamiętam, jaki jest Team of the Week. Najlepszy chyba jest Insigne, ale jeśli chodzi o piki, to jeszcze jest Lingardinho oczywiście. Lingardinho, jak można o nim zapomnieć. Także pierwszy pik, może Insigne, niech będzie Insigne, najlepsza karta. Nie, Mateus Pereira. Wezmę Mateusa Pereira, żeby był na swapy, bo nie wiadomo, czy swapy będą. Znaczy powinny być chyba jeszcze. Powinny być swapy jeszcze. Ostatni pik na dzisiaj, ostatni pik na dzisiaj. Za G3 i Mendy! O kurde, dobrze, on się może przydać chyba nawet, ty. Co prawda to nie jest ten Mendy, którego chcielibyśmy dostać, ale to jest Mendy 86. Jak na piki, za G3, ja jestem naprawdę zadowolony. Ile on ma wzrostu, moment. On może być na SO przecież. Ile on ma zwinności, panie Mendy? Tak nawet okej, siła strzału, no... Główki słabe. No zobaczymy, jak będzie potrzebna LO, może się przyda, zobaczymy. Biorę tego Mendiego oczywiście. Naprawdę kozak, jak za G3, ja jestem zadowolony. Naprawdę jestem zadowolony. Lecimy dalej. No dobra, to co? Odbieramy nagrody za Division Rivals. Oczywiście pierwsza ranga musiała zostać wbita, no nie widzę innej możliwości. Mieliśmy tyle punktów przewagi, że naprawdę szok. Także potwierdzamy. Proszę Państwa, pierwsza ranga została wbita. Dwie mega paczki, dwie paczki za 125 tysięcy monet. No i tutaj chyba jest największa szansa, żeby trafić coś z kart urodzinowych. Mamy, jak widzicie, dużo pieniędzy. Sprzedałem tego Peresza, bo no, chcę zrobić jakieś zmiany w składzie. Zobaczymy, co będę mógł zmienić, nie? Mamy aż 7 paczek do otworzenia. No i co? Otwieramy najpierw mega paczki. Oczywiście otwieramy najpierw mega paczki. Mamy 4 mega paczki. Dwie są wymienne, dwie są niewymienne. Więc mam nadzieję, że jeżeli będzie FUT Birthday, to będzie w paczce wymiennej, żeby mieć pieniądze. Także zobaczmy. Pierwsza paczka, w której są ekrany. Są, moi drodzy, ekrany. I na pewno karta 8.5 jakakolwiek. Kokę poprosiłbym. Saul 8.4. Ej, 8.4 też jest spoko. Jeżeli wymienny, to ok. Jeżeli wymienny, to jeszcze lepiej, bo 8.4 są warte pieniądze. Czy to jest paczka wymienna? Tak jest, to jest paczka wymienna. Wow, zarobimy pieniądze. <laughs> No to co, druga paczka przed nami. Na razie bardzo spoko. Wymienne ekrany zawsze z chęcią przyjmę, dlatego druga paczka pewnie też wymienna, bo one mam wrażenie, że idą po kolei, także może walkout. Niestety nie, ale są ekrany drugie. To jest chyba Inform, także 10 koła na pewno będzie. To będzie, proszę Państwa, nie mam pojęcia, kto to jest. Nie mam pojęcia. Robert. Raczej nie kosztuje dużo, ale 10 koła? Jasne, że tak. Jasne, że tak. Więc dobra, zarobiliśmy już 20 tysięcy na tych nagrodach. Nie jest źle, całkiem nieźle. Jeszcze mam paczkę za 50k do otworzenia. Ostatnia paczka za 35k, na razie było spoko. Może walkout? Nie. Ale są ekrany. Jest to zwykły, zwykły ekran.
Jimenez. No to co, lecimy do tych trochę lepszych paczek. Najpierw paczkę za 50k, potem te dwie za 125, ta paczka za 50k, przypomnę, jest wymienna, co oznacza, że walkout byłby mile widziany. Ale nie będzie, bo są ekrany. A może chociaż 8.5 ekrany? O, Gulaszy 8.5. No i witam serdecznie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Oprócz niego no nic ciekawego niestety. Dobra, teraz, moi drodzy, musi być co najmniej walkout. Jak tutaj znowu nie będzie walkoutu z tych paczek, będę powoli wątpił w granie o pierwszą rangę. Zobaczmy. Jest walkout. Ale to jest walkout UCL, więc nie fajnie. Belgia, SPD to jest Witsel. No nie, no nie chcemy widzieć... Znaczy chcę walkout, ale nie chcę walkoutu UCL, bo to nie jest walkout, to jest... Nie zalicza się tak. Według mnie przynajmniej. A oprócz niego jeszcze będzie... Wiem, że nie powinienem narzekać, ale jeżeli chodzi o nasze ostatnie paczki za 125k, to jest tragedia, naprawdę. Bo ostatnio, ile to było? Tydzień temu chyba, czy tam 2 tygodnie temu, otwieraliśmy te paczki też i nie było też walkoutów. To coś się popsuło. No dobra, to co? Ostatnia paczka na dzisiaj, moi drodzy. I niech coś wpadnie. Niech coś wpadnie po prostu. Niech coś wpadnie. Niech to będzie, na pewno niech będzie walkout po raz drugi. Okej. Inform walkout. Zobaczmy. Anglia. O, proszę państwa, Lingardinho. Tak jest. Tak to się robi. Tak to się robi, tak, dokładnie. Lingardinho, 84. Coś pięknego, coś pięknego. Jestem zadowolony, naprawdę. Aż moglibyśmy nim zagrać w sumie. Taki problem jest, że on chyba 3 gwiazdek, ale jest 8-4, 8-3, ale Lingardinho. Zobaczmy jego statystyki. I naprawdę ma dobre... O kurde. Teraz totalnie poważnie. On ma naprawdę dobry statek. Gdyby troszkę mu jeszcze zboostować wykończenie, to jest totalnym koksem. Wow, on jest naprawdę grywalny. Nice. Dobra, no generalnie jeszcze możliwe, że zrobię ważne mecze UEFA na sam koniec, także proszę jeszcze nie uciekać. Paczuszki jeszcze dzisiaj będą. Ale musimy zagrać sobie Division Rivals, żeby powoli zdobywać punkciki, no bo no mimo, że nie będzie eventu, to trzeba wrócić do G1. Mi się wydaje, że to jest z takim składem, to trzeba wbić G1, proszę państwa. Problem jest, słuchajcie, taki, że jeśli chodzi o ten skład, nie będę ukrywał, większość psuje mi ten design. No gdybyśmy tutaj mieli SO, który ma 10 zgrania, zobaczmy po prostu, jestem ciekaw, jakie są ikony do 400 tysięcy monet. Kto tu jest? Jest Rijkaard, Coman, Nesta, Hierro, no tak, takie nazwiska trochę niezbyt mi się wydaje. No Cannavaro, ale to jest ten środkowy niestety, więc tempo troszkę gorsze, Vidic na pewno nie. No ten Koeman byłby spoko, ale niestety jest niski, to jest ten problem. Cannavaro, no niby ten Cannavaro spoko mi się wydaje, no ale no... Czy ja wiem? Nie wiem, jeżeli ktoś z was grał Rijkaardem, dajcie mi znać na tej obronie, bo szczerze wam powiem, nie wygląda źle. Naprawdę nie wygląda źle, jest wysoki. Jest w miarę zwinny, w sensie no większą zwinność niż Varane tak naprawdę, nie? Główki też spoko. No nie wiem, dajcie mi znać, bo ja naprawdę, no można zainwestować w tę obronę, mi się wydaje. No póki co nie ma żadnych SBC o ikonę, więc można sobie jakąś ikonę kupić. Tylko kurczę, powiem wam, że nie wiem, kogo mogę kupić. To jest ten problem. Zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Może coś z paczek za ważne mecze wyleci. No dobra, oponent na dzisiejszy odcinek.
Znaleziony, okej. Mocny skład, naprawdę to jest mocny skład. Tego Royce'a się bardzo boję. Grałem przeciwko niemu FUT Champions i to jak gość kręci, to jest chore. Także tego Royce'a się najbardziej boję, ale cała reszta składu również dobra. Myślę, że Lingard może mieć jakieś problemy tutaj. No ale nic, zrobimy sobie zmianę, wejdzie z ławeczki i pewnie zamiast Mbappe. Oj, czy stracę bramkę po kick-offie? To się naprawdę dzieje?
Nie!
Nie, Oblak broni. <laughs> Błąd w obronie, proszę państwa. Błąd w obronie to musi być gol Holanda. Kurde bele, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, no ale teraz wchodzi Lingard z ławki. Także wszystko się zmieni o 120, 180 stopni, nie 120. Dobra, Lingardinho, gdzie ty jesteś? Tu jest Lingard, zobaczmy, co potrafi Lingardinho. Okej. Spokojnie, jeszcze się nie rozgrzał się jeszcze po prostu. Oj, i znowu błąd w obronie i to będzie gol niestety. To musi być gol niestety. Broni Oblak, się przesunąłem, co prawda. Ale tutaj trzeba było zachować, proszę państwa, jeszcze zimną krew. Nice. No mówię, Oblak to jest absolutna topka, jeśli chodzi o bramkarzy. Polecam serdecznie. Musimy coś z tym Lingardem strzelić, bo nie po to wprowadzam go z ławki, żeby on nic nie robił, tak? Ale ten Cancelo jest nie do przejścia. Naprawdę, nie do przejścia jest ten Cancelo. Co? Oblak? Bo ja cię tutaj zacząłem chwalić, wiesz, a ty podajesz w dziwny sposób. I to jest gol.
Aha.
Czemu Oblak tego nie wybił przed siebie, tylko z powrotem do Aubameyanga? Nie rozumiem. Nie będę ukrywał, że dużo gram na Lingarda, chcę, żeby coś sobie chłopak strzelił, ale z tą obroną może być naprawdę, kurde, ciężko. Chociaż Cancelo. Damian ma tę kartę, on ma praktycznie każdą najlepszą kartę na SO. To jest... Jak tak można? No nie, no, gość jest niestety też dobry, nie pozwoli mi chyba mi niestety nie pozwoli zagrać tym Lingardinho i to będzie, moi drodzy, 3-0, niestety. Trochę gram na tego Lingarda, nie ukrywam, teraz dam go po prostu na atak, żeby coś tam więcej miał szans pograć. No może nie będzie pierwszej rangi, ale no jednak wiecie, ja celuję w G1 w tym tygodniu, także tak eventu niestety żadnego nie będzie, więc strzelimy bramkę Lingardem i po prostu będę zadowolony. O! Dawaj, Lingard. Fake shot, uderzenie Lingard. Broni Hradecki wreszcie oddał strzał, to jest najważniejsze. Podanie. O! Lingard! Jest! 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 Lingardinho, tak jest. Dobra, to co, mamy bramkę Lingardem. Ja już jestem spełniony, możemy przegrać ten mecz 7-1 nawet. Słuchajcie, Lingard strzelił gola w pierwszej lidze. Czego chcieć więcej? Karny. Kurde, tak myślałem, że źle, źle, źle zrobiłem tę animację niestety. No i niedobrze, proszę państwa, niedobrze, ponieważ mamy rzut karny. No kurczę, chciałem jeszcze jedną bramkę strzelić, żeby jakieś tam więcej punktów mieć, no ale... Bruno Fernandes, gdzie on może uderzać? No wydaje mi się, że w... W środek? Stanę w środku.
Dobrze!
Ha, byku. Przeczytany jak książka.
To jest to, bramka na 3-2, musisz Nazario. Nie! Jest Cristiano, dobra, będzie jakiś punkt, <laughs> ale no już trochę się zdziwiłem. Także kończymy ten mecz 3-2 niestety, ale no słuchajcie, bramka Lingardem to jest... Chciałem przetestować, chciałem strzelić bramkę, jestem zadowolony. Także moi drodzy, ważne mecze UEFA zostały skończone. Dzisiaj wyjdą oczywiście też ważne mecze zwykłe, one również będą zrobione na jutrzejszy odcinek. No i co? No i mam nadzieję, że coś wymyślę z tym składem, no bo no nie chcę grać w ligi weekendowej na niepełnym zgraniu, trochę niefajnie. Otwórzmy najpierw paczkę, mieszana paczka piłkarzy Prime, 12 kart, 4 złote, 6 rzadkich. Zobaczmy. Może być karta urodzinowa, oczywiście, że może być. Ale nie będzie. Ale są ekrany. O, bardzo fajnie. Brazylia. Oscar pewnie, nie? Tak jest, Oscar. No niech będzie Oscar 8-3, jest to wymienna karta, więc jakieś tam kilka tysięcy powinien kosztować, mam nadzieję. Także paczka jeszcze za 15 tysięcy monet, która ostatnimi czasy nie była jakaś mega, mega dobra, tak mi się wydaje. Nie przypominam sobie, ale nie ma ekranów, okej, nieważne, <laughs> nic nie mówiłem. No dobra, moi drodzy, ostatnia paczka na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że w tej paczce piłkarzy Prime wypadnie jeszcze jakieś, chociaż ekrany, żeby jakieś tam pieniądze mieć. I nie ma, nic nie ma. Nic, nie ma nic, moi drodzy, nie ma nic. Także dziękuję za oglądanie jeszcze raz, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, widzimy się jutro. Jutro będziemy otwierać paczkę, torbę z niespodzianką, czy tam paczkę z niespodzianką, co kto woli. Także to tyle, zostawcie łapeczkę w górę, widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.